Cześć, moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odzyskać dostęp do Waszego konta w grze Path of Exile. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujecie gamingowych myszek, klawiatur, foteli czy powiedzmy komputerów do 2,5 tysiąca, 3000 zł, to macie link w opisie, tam macie najróżniejsze zestawy. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odzyskać dostęp do naszego cennego konta właśnie w grze Path of Exile? Początkowo oczywiście wchodzimy na link do strony, który macie w opisie tego filmu. No i, moi drodzy, wybieramy opcję Lost Your Password. Także klikamy aktualnie tą opcję. No i czekamy, aż nas przekieruje na kolejną stronę. Po przekierowaniu musimy podać adres e-mail, na który zarejestrowaliśmy nasze konto, także podajemy nasz adres e-mail, wybieramy opcję Nie jestem robotem, zaznaczamy z reguły te rzeczy, o które zostaniemy tutaj poproszeni. Ja mam aktualnie sygnalizację świetlną, no i gdy to wszystko uzupełnimy, wybieramy opcję Submit w tym miejscu. No i, moi drodzy, aktualnie mamy komunikat, że musimy udać na pocztę, żeby zresetować nasze hasło. No i, moi drodzy, jak widzicie, dostałem maila ze strony Path of Exile, który zawiera link, na który po prostu aktualnie muszę przejść w celu zweryfikowania, a właściwie zresetowania naszego hasła. No i po przejściu znowu wchodzimy na oficjalną stronę, tym samym właśnie po przejściu w ten link, który kliknęliśmy prędzej. No i tutaj podajemy już nasze całkiem nowe hasło. Także podajemy nasze całkiem nowe hasło. No i potwierdzamy te hasło, wpisując je jeszcze raz po prostu poniżej. Gdy to wszystko zrobimy, klikamy opcję Submit. No i, moi drodzy, jak widzicie, udało mi się łatwo i szybko odzyskać dostęp do mojego konta na stronie Path of Exile. Także jeśli ten film dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz gamingowych myszek, klawiatur, foteli czy zestawów komputerowych do 2,5-3 tysięcy złotych, to masz link w opisie, tam masz najróżniejsze zestawy. Miłego dnia, cześć.